Dzień dobry. Zostałem poproszony o to, by opowiedzieć o książce pod tytułem Zapisywanie świata w poszukiwaniu antropografii. Książka ukazała się niedawno w wydawnictwie Uniwersytetu Łódzkiego. Zatem kilka słów, które być może zachęcą do zakupu, jak i przeczytania tej książki. Kilka słów o formie i treści. No właśnie, już sama forma, okładka zachęca. Jest tutaj fragment z obrazu Jacksona Pollocka, którego duch nad tym tekstem się unosi. Jest mi on bardzo bliski. Być może nie jego styl życia, ale sposób tworzenia, sposób odzwierciedlania współczesnego mu świata. Książka składa się z dwóch części. W pierwszej części mamy do czynienia z postulatami teoretycznymi, eksplikacjami idei, zagadnieniami takimi jak fenomenografia, metodyczny synkretyzm, autoetnografia, ale duża część tego pierwszego rozdziału poświęcona jest pozanaukowym inspiracjom. I spotkamy tutaj oprócz Jacksona Pollocka także Fernando Pessoa, z którym to przemierzam lizbońskie ulice i łódzkie dzielnice. Jest James Joyce. Można by spytać, po co pisać kolejny tekst o Joyce'ie, skoro napisano ich tysiące, jeśli nie miliony. Ale ja staram się tego Joyce'a tutaj ugryźć po swojemu. Jest Jack Kerouac, który jest w Polsce pozornie moim zdaniem znany. Pokazuję tutaj jego metodę pisarską, sposób pisania, sposób chwytania rzeczywistości świata, doświadczenia w słowie, w opowieści. Są też inni autorzy, Stefan Themerson, Debora Vogel. Jest Witold Lutosławski, którego metody kompozycji mnie inspirują do planowania przedsięwzięć badawczych i empirycznych. Wiele jeszcze innych nazwisk. Jest także etnografia, antropologia polska, zarówno ta dawna, jak i współczesna. Podejmuje tutaj dialog z różnymi autorami na kartach tej książki. Oni są tutaj obecni, odczytywani na nowy sposób, dyskutowani.
To jest część pierwsza. W ogóle powinienem opowiadać o tej książce raczej przy akompaniamencie miejskiego zgiełku, ponieważ tekst ten jest przesiąknięty miejskim rytmem. Tak mi się przynajmniej wydaje. W części drugiej dokonuję próby właśnie jakby aplikacji tych idei w praktyce. Przemierzam miasto, opisuję miasto, zapisuję świat, zapisuję doświadczenie swoje i ludzi, wypowiedziane, niewypowiedziane. I czym jest ta antropografia w tytule? No właśnie to pozostawię w niedopowiedzeniu, zachęcając Państwa do przeczytania, do czytania, do zapisywania świata po swojemu, bo ten świat tak szybko odchodzi, dynamicznie się zmienia. Nazywam się Krystian Darmach, jestem autorem tej książki.